Od czasu odkrycia gwatemalskiego Super City fundusze na badania w innych miejscach zostały wyczerpane. Dlaczego jesteśmy świadkami aktywnej próby ukrycia innych ruin przed światem? Dowody na to zaczynają się mnożyć. Jednak tam, gdzie główny nurt akademicki nie chce wkroczyć, wielu innych jest chętnych do podjęcia pracy. Niektóre zadziwiające cechy amazońskich lasów deszczowych wskazują na inną, super osadę, prawdopodobnie o rozmiarach podobnych do starożytnych stanowisk znalezionych w Gwatemali. Grupa naukowców i badaczy po penetracji tego obszaru nazwała ją amazońskim Stonehenge. Znaleźli dowody na to, że w Brazylii istniała kiedyś wysoce zaawansowana starożytna cywilizacja. Twierdzono, że osada została zbudowana pięćset lat przed rozpoczęciem europejskiej kolonizacji obu Ameryk. Dowody sugerują, że w rzeczywistości istniały one na długo przed tą datą, a ludzie, którzy kiedyś zamieszkiwali brazylijską Amazonię, prawdopodobnie stworzyli imponującą aranżację ogromnych, strzelistych bloków. Naukowcy spekulują, że te masywne kamienie były podobne do tych znalezionych wcześniej. Przypisywana starożytnemu obserwatorium astronomicznemu konstrukcja składa się z dwudziestu siedmiu bloków granitu, każdy o wysokości do czterech metrów, stojących pionowo w okręgu o średnicy ponad trzydziestu metrów. Prawdopodobnie ponad tysiąc lat temu na tym obszarze kwitła starożytna cywilizacja rdzennych mieszkańców. Archeolodzy zdali sobie sprawę, że ludzie, którzy tam żyli, byli bardziej rozwinięci niż wcześniej zakładano. Kto zbudował amazońskie Stonehenge? Czy pod lasem deszczowym kryje się zaginiona superosada, taka jak w Gwatemali? Spróbujemy się tego dowiedzieć. Niedawno National Geographic opublikował niesamowity artykuł o ogromnej, starożytnej metropolii ukrytej pod głębokim lasem w Gwatemali. Ujawnienie zaginionych miast niesie ze sobą drastyczne, ale długo oczekiwane realizacje w środowisku akademickim, społeczności archeologicznej i programie edukacyjnym. Szacuje się, że populacja tego miasta wynosiła tysiące, a w rzeczywistości sięgała milionów ludzi.
Cywilizacja, a raczej niesamowicie starożytne i do tej pory skomplikowane miasto, do dziś mogłoby rywalizować z najgęściej zaludnionymi obszarami Ziemi. Tak ogromna liczba ludzi w takiej przestrzeni wymaga niesamowitej złożoności i zdolności technologicznych. Bez wątpienia wymagane drastycznie jest ponowne spojrzenie na nasze obecne rozumienie historii. Ta prekolumbijska cywilizacja, ukryta przez niezliczone tysiąclecia pod gęstymi lasami deszczowymi Gwatemali, według niektórych osiągnęła szczyt zaledwie tysiąc dwieście lat temu, a nawet jest całkiem możliwe i bardziej prawdopodobne, że jest o wiele starsze. Według najnowszych badań obszar ten mogło zamieszkiwać od dziesięciu do piętnastu milionów ludzi. Dzięki dronom ustalono, że miasto rozciągało się na zdumiewające dwa tysiące kilometrów kwadratowych. Odkryto, że istniała tam zaawansowana infrastruktura, która obejmowała obszary rolnicze z podwyższonymi szlakami handlowymi, tak aby zapobiec powodziom w porze deszczowej. Eksperci twierdzą, że może to być filar potrzebny w przyszłych badaniach minionej cywilizacji. Nie ma zbyt wiele dowodów na ich istnienie poza wyrafinowanymi strukturami. Zgodnie z przewidywaniami, nowoczesna technologia ostatecznie położy kres temu ogólnoświatowemu tłumieniu tego, co powinno być swobodnym przepływem informacji, a nie traktowane jako coś kontrowersyjnego. Prawdopodobnie pojawi się o wiele więcej rewelacji na temat tajemniczych ludzi, którzy zbudowali tę ogromną sieć miejską. Niewątpliwie jest to zdumiewające odkrycie. W ciągu ostatnich kilku lat coraz więcej nowoczesnych technologii było wykorzystywanych przez osoby mające do nich dostęp nie tylko po to, aby ujawnić prawdę dotyczącą prawdziwej historii człowieka, ale także by odkryć rzeczywisty, pierwotny rozmiar zaginionych starożytnych ruin cywilizacji. Wiele z nich zostało zniszczonych przez powstające tam osady, a także samą matkę naturę. Większość najbardziej imponujących miejsc, które przetrwały erozję, zostało wystawionych na działanie żywiołów. Istnieje jednak mnóstwo obszarów, które zostały w pewien sposób zabezpieczone przed tymi siłami.
Chociaż roślinność może mieć katastrofalny wpływ na megalityczne fundamenty, to jednak rzeczywisty ślad tych struktur, a także ogólny rozmiar niegdyś legendarnych osad nadal można zobaczyć za pomocą nowoczesnego radaru penetracyjnego. Chociaż rzeczywistość jest przekonującym faktem wspierającym nasze własne przekonania w odniesieniu do znacznie większej, obecnie ukrytej i powszechnie ignorowanej historii ludzkości, nadal istnieją cechy starożytnego miejsca, które próbuje się ignorować i pomijać. Te konkretne megalityczne bloki w jakiś sposób stały do góry nogami. Były eksplorowane i eksponowane przez prawie sto lat. Zostało przeprowadzonych wiele ekspedycji fotograficznych i dopiero teraz udowodniono, że nie były one zwykłymi drogowskazami wykonanymi z kamieni, ale wyraźnie zostały wycięte i przetransportowane do ich obecnego miejsca. Są one strategicznie rozmieszczone w obrębie jednej wielkiej megaosady. W jaki sposób faktycznie dokonali tego wyczynu, skoro do takiego przedsięwzięcia wyraźnie potrzeba nowoczesnej techniki i sprzętu? Osiągnęliśmy takie zdolności dopiero w ubiegłym stuleciu dzięki rozwojowi technologii. Jest to wyraźna cecha identyfikująca, która obnaża prawdziwe możliwości budowniczych tego ogromnego miasta. Naukowcy chcieliby twierdzić, że była to jedynie osada Majów, jednak w rzeczywistości sugerują, że została ona po prostu ponownie zamieszkana przez tę cywilizację, pozwalając archeologom wskazać palcem na daną grupę. Ze względu na jej ogromny wiek została pominięta w historii, prawdopodobnie jak wiele innych starożytnych osad. W jaki sposób, a właściwie dlaczego przenieśli i wycięli tak ogromne, enigmatyczne, starożytne megality w obecnie zaginionym mieście? Jest to miejsce, które uważamy za bardzo fascynujące i tajemnicze. Istnieje wiele zaskakujących, anomalnych przedstawień artystów w całym lesie deszczowym. Dziwne projekty rakiet, statek starożytnej, zaawansowanej technologii, tablica przedstawiająca katastroficzną sytuację, jaką były wybuchy wulkanów z tonącymi tubylcami, te wydarzenia rzeczywiście kiedyś miały miejsce i zostało to zawarte w oświadczeniu wydanym przez ministra turystyki meksykańskiego stanu Campeche.
Luis Augusto Garcia Rosado, najwyższy rangą urzędnik rządowy, twierdzi, że Gwatemala, podobnie jak Meksyk, dom starożytnej, ale zaawansowanej cywilizacji Majów, również ujawniła pewne prowokacyjne odkrycia archeologiczne i teraz uważa, że nadszedł czas, aby ujawnić te informacje. Rosado mówił o kontaktach między Majami a istotami pozaziemskimi, popartych tłumaczeniami pewnych kodeksów, które od jakiegoś czasu przechowuje w podziemnych skarbcach. W rozmowie telefonicznej z przedstawicielem mówił również o lądowiskach w dżungli, które mają trzy tysiące lat. Co sądzicie o odkrytych ruinach? Czy mieszkańcy tego obszaru mogli kontaktować się z istotami pozaziemskimi? Dajcie znać w komentarzu, a jeśli podobał Wam się odcinek, zasubskrybujcie kanał po więcej ciekawostek. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!